Słuchasz podcastu Instytutu Myśli Polskiej imienia Wojciecha Korfantego. W naszym podcaście mówimy o historii w sposób nieoczywisty, często odsłaniając mało znane fragmenty ważnych wydarzeń z dziejów Polski, Europy i świata. Pogranicze śląsko-małopolskie. To temat dzisiejszego odcinka podcastu, który przedstawi nasz gość Damian Domżalski, historyk i religioznawca, regularnie występujący w Radiu Zawiercie, gdzie opowiada o tematach związanych z historią regionu. Serdecznie zapraszamy do wysłuchania odcinka.
Jak dobrze mieć sąsiada. No tak, niby frazes, niby mądrość ludowa, bo z tym sąsiadem nie zawsze jest nam łatwo żyć. Ale bez niego jest jeszcze gorzej, bo ani wiertarki, ani cukru pożyczyć. Niby taki banał, a w historii potrafi być to niezwykle ważne. Bo takim niezwykle ciekawym, ale i też trudnym sąsiedztwem możemy nazwać relacje, jakie panowały i być może do dziś panują między ziemiami Śląska i Małopolski, a uściślając między Górnym Śląskiem a tak zwanym Zagłębiem Dąbrowskim. Bo historia, tradycja, wiara bardzo wiele te ziemie od siebie różni, ale i też bardzo wiele łączy, bo to sąsiedztwo bezpośrednie, może i trudne, ale jak się okaże w naszych kilku następnych minutach, jest dla obu stron niezwykle istotne. To jest ten słynny spór między Hanysem a Gorolem dla niewtajemniczonych. Hanys to mieszkaniec Górnego Śląska, a Gorol to mieszkaniec całej reszty świata ze szczególnym uwzględnieniem Sosnowca. Hm. Ja zaś nie jestem ani Hanysem, ani tak naprawdę do końca Gorolem. Ja gdzieś jestem po środku. Są też jeszcze krojcoki. Krojcok to jest ktoś, kto miał rodziców z Górnego Śląska i Zagłębia. Taki mieszaniec. Ale mieszka na Górnym Śląsku, no i stąd też taki krajan, krojcok, to właśnie on.
Ja bowiem urodziłem się w Zawierciu i poniekąd ten spór górnośląsko-zagłębiowski dotknąłem na własnej skórze. Ale zaraz o tym sobie wszystko powiemy. I nie tylko o moich osobistych relacjach, ale spróbujemy pochylić się nad historią tego sporu, tego sąsiedztwa, które przez te wszystkie dzieje było niezwykle ciekawe. Jeszcze w czasach studenckich słyszałem od takiej nobliwej, zasłużonej pani profesor z Katowic, Marii Wandy Wanatowicz, wykład monograficzny. Nosił on tytuł Dziedzictwo zaborów. I jakże było to trudne dla takiego, mimo wszystko, młodego, wręcz szczenięcego umysłu historyka początkującego, zrozumieć te słowa dziedzictwo zaborów, zwłaszcza kiedy nie jest się z Górnego Śląska. Bo dla Polski zabory to sto dwadzieścia trzy lata walki o tożsamość, niebytu na mapie politycznej Europy i świata, ciągła walka, powstania, martyrologia. Na Śląsku zaś nie było powstań, nie było zaborów. To trzeba bardzo wyraźnie podkreślić, bo często jest to mylone. Nie było na Śląsku zaborów. I już samo to, te sto dwadzieścia trzy lata, prawda? To się tak czyta wielokrotnie w podręcznikach. Polski nie było tyle lat na mapie i czasem się odwraca stronę i nie ma refleksji. A przecież to nie jest tylko cyfra. To są pokolenia, które miały konkretną historię, które miały konkretną traumę, które miały swoje dzieje, tradycje, swoją walkę. I nie możemy tak po prostu tego pominąć i potraktować jako zwykłą frazę z podręcznika. Musimy wyciągnąć z niej naukę do zrozumienia istoty tego górnośląsko-zagłębiowskiego sporu. Trzeba też zauważyć, że hm, praktycznie od czasów Władysława Wygnańca Śląsk mniej lub bardziej od tej strony polskiej się oddalał. Ciążył w niektórych miejscach bardziej ku Czechom, w innych bardziej ku Niemcom. W części jednak był wierny Polsce. Już samo to zmieszanie, sam ten konglomerat kultur nie nadaje jednolitej warstwy historycznej, tradycyjnej czy politycznej dla Śląska, I kiedy mamy tak złożony byt jak Śląsk i obok niego Polskę, już widzimy, że może dojść do pewnego rodzaju konfliktów czy nieporozumień. I weźmy konkretny przykład jeszcze z nieco odleglejszej historii. Komisariat Siewierski to był taki byt, który funkcjonował w ramach tak zwanego Neue Schlesien, czyli Nowego Śląska. W latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset osiemnaście. To Neue Schlesien, czyli Nowy Śląsk, jak już powiedziałem, było terenami stricte polskimi, które zostały włączone do administracji śląskiej po trzecim rozbiorze. Natomiast komisariat siewierski nie był bytem politycznym, zaś religijnym. Była to struktura w Kościele katolickim, która była przyłączona do diecezji wrocławskiej. Już sama mapa powie nam, jak daleko ziemie biskupstwa wrocławskiego i sama stolica leży od jakichś dla niej peryferyjnych ziem Pilicy, Lelowa, Zawiercia, Kromołowa, Siewierza. Dla Wielkiego Biskupstwa Wrocławskiego to był naprawdę skrawek ziemi gdzieś na końcu świata. Skrawek ziemi, który jednak miał starą, bogatą historię. Wręcz bardzo bogatą. I ciążył ku Krakowowi. I kiedy nagle znalazł się w obszarze, w tej orbicie wpływów wrocławskich, no nic dobrego z tego nie mogło wyniknąć. Jedyne to to, że ciągła korespondencja między komisarzem siedzącym w Koziegłówkach, biskupem gnieźnieńskim, krakowskim, a biskupem wrocławskim, który szybko pozbył się problemu. I ziemie komisariatu siewierskiego ostatecznie zostały na powrót włączone do metropolii krakowskiej. Czyli nie było walki o tę ziemię, przynajmniej ze strony biskupa. Widać było różnice, widać było inne tradycje, a biskupstwo wrocławskie miało inne problemy niż martwić się o te kilka wsi na drugim końcu świata. Niestety, tak to wygląda. Ale nie zawsze mowa tylko o takich negatywach. Czasem to sąsiedztwo między Polską, między ziemiami Zagłębia a ziemiami śląskimi było bardzo owocne. Na przykład Powstania Śląskie tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. Temat niezwykle skomplikowany, często niedoceniony, a miejscami bardzo spłycony. W jednych miejscach trzeba go odbrązowić, w innych miejscach bardziej naświetlić. I chciałbym tutaj naświetlić pewną ciekawą rzecz, o której być może nie wszyscy wiedzą, że ci, którzy byli ranni lub musieli uciekać z obszarów walk, często trafiali do Sosnowca, często trafiali do Zawiercia, żeby tam odzyskać siły. Zagłębie w pewnym momencie stanowiło świetną bazę taką regeneracyjną dla powstańców. Miejsce spokoju, miejsce jakiejś nie tyle ucieczki, co koniecznego odwrotu. Więc być może był spór między Hanysem a Gorolem, ale czasami gorolska dłoń była pomocna. O tym też warto pamiętać. Ale to, co przyniósł rok tysiąc dziewięćset osiemnasty, późniejsze powstania, to nie tylko takie majestatyczne akty, przemowy wielkich działaczy, takich jak Korfanty, to nie tylko ta walka powstańcza, ale przede wszystkim to ludzie. I czasem, kiedy na górze grzmią surmy wielkich słów, to na dole można słychać bluzgi. Nie oszukujmy się. Ludność górnośląska różniła się od tej zagłębiowskiej i każda strona miała coś nieprzyjemnego do powiedzenia koledze z drugiej strony Brynicy. Jest zresztą takie słynne przysłowie. Nasza granica je rzeka Brynica. Granica to słowo klucz. Cóż, były dwie teorie. Tutaj również ukłon w stronę pani profesor Wanatowicz. Jedna z nich mówiła, zakopmy Brynicę. No, czyli nasza ludność górnośląska powinna razem z ludnością z reszty Polski, z tak zwanej kongresówy, czyli z Królestwa Kongresowego, wieść spokojne życie, to w końcu jeden naród. Druga koncepcja. Rozkopać Brynicę. No, mówiła wręcz przeciwnie. Brynica jest rzeką, która dzieli te dwa światy i niech sobie będzie jak najbardziej szeroka, żeby tylko ci gorole tutaj nie przyszli.
Gorole też mieli coś do powiedzenia. Twierdzili, że też są Polakami. Część uważała Hanysów za ludność typowo robotniczą, która nadaje się tylko do kopania węgla. Tymczasem Hanysy twierdzili, że no teraz to z kongresówy poprzyjeżdżają same uczone i będą siedzieli nam na głowach, a my dalej będziemy na tym Śląsku siedzieć i kopać ten węgiel i nic do powiedzenia nie będziemy mieć, bo, bo przecież przyjdzie jakiś uczony z kongresówy, który nic nie potrafi, tylko mu się wydaje. No takie spory nie milkły. I takie spory nie milkły też w dwóch tak naprawdę językach, bo i polskim, i w śląskiej gotce. Ci, którzy nie znają tej śląskiej gwary, tego śląskiego języka, mają spory problem. I często to też było zarzewie sporu. Często ciężko się po prostu porozumieć. Ciężko znaleźć słowa w rozmowie, bo znaczą zupełnie co innego. Na szczęście dobrzy koledzy ze studiów nauczyli mnie troszeczkę tej gwary. Dzięki temu umiałem troszeczkę lepiej tę kulturę zrozumieć, ale nie wszyscy chcieli się uczyć. Nie wszyscy w historii chcieli tego zjednoczenia, tego zrozumienia. I nawet sama mowa potrafiła podzielić dwie strony tych z jednej i z drugiej strony rzeki. Chyba najbardziej krwawą sytuacją, która tak naprawdę wielkim lemieszem podzieliła Polskę i Śląsk, to była właśnie druga wojna światowa. Tutaj mniej lub bardziej prawdziwe sytuacje naprawdę krwawym piętnem odcisnęły się na dziejach jednej i drugiej ziemi. Tutaj ta polska strona, która zarzucała Śląskowi zbytnią, zbytnie popieranie trzeciej Rzeszy, czy też dobrowolne wedle niektórych stwierdzeń wstępowanie Ślązaków do armii niemieckiej, do Wehrmachtu, no to właśnie pokazywała część tej propagandy, że no przecież Śląsk popierał Niemcy, Śląsk to takie małe Niemcy tak naprawdę, tak, że to wręcz wroga ludność. Z drugiej strony nie chciało się też patrzeć na to, w jakiej stronie byli położeni Górnoślązacy, że ta współpraca wielokrotnie była poparta bagnetem, że wstępowanie w szeregi Wehrmachtu nie było dobrowolne.
Kolejnym jakby aktem tej tragicznej historii była tak zwana tragedia górnośląska, czyli wywóz Górnoślązaków na przełomie lutego i marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w głąb Z S R R. No tutaj Sowieci twierdzili, że ludność górnośląska to ludność zgermanizowana, to ludność, która będzie popierała żywioł niemiecki, która będzie sprzyjała Niemcom i trzeba ich po prostu się pozbyć. I wielu z tych ludzi na tak zwanej nieludzkiej ziemi spędziło wiele, wiele lat. I ta wywózka trwała trzy miesiące. Więc kiedy z jednej strony mamy oskarżenie o zdradę, z drugiej krwawe prześladowanie i wywózki, ciężko mówić o prawdziwej zgodzie. Ciężko mieć nadzieję na absolutną jedność, na to, że pamięć nagle przestanie działać, bo nie przestanie. Ale mamy współczesność. Współczesność moim zdaniem powinna polegać na tym, żeby pamiętać, żeby szanować i rozumieć. Bo nie da się przekreślić historii, nie da się przekreślić pamięci, ale da się współpracować, da się żyć w zgodzie, da się rozumieć, rozwijać kulturę, poznawać historię zarówno ci z Zabrynicy, czyli Gorole, jak i ci z Heimatu, czyli z Górnego Śląska, powinni nawzajem dotknąć siebie, spróbować wyciągnąć rękę, bo przecież tak wiele nas łączy. Dla tych, którzy są spoza e, tego regionu, to tak naprawdę jedno wielkie miasto. Mniej więcej od Zawiercia do Gliwic. To jest wszystko jedno, to jest Śląsk, a potem się kłócą, tak? Potem są słynne yy, satyryczne wypowiedzi, satyryczne obrazki w prasie, w telewizji, w internecie, że Zawiercie to nie Śląsk. I prawda, Zawiercie to nie jest Śląsk. Z historycznego punktu widzenia absolutnie. I to jest ważne. To się wydaje pewnie komuś, jeżeli ktoś teraz słyszy mnie w Szczecinie, myśli sobie, też mi problem. Przecież to miasto i to miasto. Ale głowy są inne. Ale to nie znaczy, że nie mogą być przyjazne. Często nietrafione decyzje administracyjne, często jakieś małe lokalne sprzeczki mogą tą jedność naruszyć, tą współpracę naruszyć. Ale tak naprawdę w tym pograniczu, w tym kotle różnych kultur, języków, religii, wyznań należy zobaczyć nas, dziedziców tych ziem, dziedziców tych słynnych Winklerów, Turzonów, Promniców, dziedziców górników, hutników, Dziedzicy zwykłych ludzi, którzy na tej ziemi żyli, tą ziemię pokochali, na tej ziemi będą chcieli widzieć swoje wnuki. Żeby zrozumieć, jak wspaniały jest Śląsk, to pogranicze od Nysy aż po Brynicę. I to wszystko, co dał nam wszystkim, światu i Polsce. Może tak górnolotnie, ale za to prosto serca od takiego dziwnego gorola Nichanysa. Dziękuję Państwu serdecznie za te cztery spotkania z historią, za spotkanie z wielkimi rodami, za spotkanie z katolikami, z protestantami i z ludźmi pogranicza. Pozdrawiam serdecznie, Damian Domżalski.
Jeśli spodobał Ci się ten odcinek podcastu, subskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Odwiedź także naszą stronę internetową w w w kropka instytut korfantego kropka p l oraz nasz profil na Facebooku. Do usłyszenia.